Siemandero, z tej strony Kawa i ja was witam w kolejnym odcinku z Skyblock Classic. Jest to ocenianie waszych wysp. Zobaczymy sobie, jak prezentują się wyspy top jeden, top dwa i top trzy. Zobaczcie, co dla was przygotowałem. Mam dla was diamencik ode mnie, jest to najrzadszy diament na serwerze. Mamy też jeszcze złote klucze, no i epickie mm, też klucze. Epickie klucze, złote klucze. Dzisiaj je sobie rozdamy. Zobaczymy, jak się prezentują wyspy na Skyblock Classic. Mam dla was konkurs i mam też y, wylosowane trzy rangi eVIP z poprzedniego odcinka. Jeżeli po tym odcinkiem uda wam się dobić sto pięćdziesiąt łapek w górę, no to w następnym odcinku ze Skyblock Classic losujemy sobie trzy rangi eVIP na całą edycję. A z poprzedniego odcinka yy, rangę eVIP na całą edycję wygrywa Podłoga Emi, Podłoga, Podłoga trzydzieści. Jest to pierwszy zwycięzca, który już otrzymał rangę eVIP na całą edycję. Drugi zwycięzca jest to Kupak, też otrzymał od nas eVIPa na całą edycję. No i ostatni gracz jest to Piotek tysiąc. I tak, gracze otrzymali, pamiętajcie, gracze otrzymali eVIPa na całą edycję. Jeżeli pod tym filmem ze Skyblock Classic dobijecie sto pięćdziesiąt łapek w górę, no to w kolejnym odcinku ze Skyblock Classica losujemy sobie trzy rangi eVIP na całą edycję, więc naprawdę warto. Potepamy się dzisiaj do trzech najlepszych wysp na serwerze i tepniemy się też losowo do dwóch graczy, no bo jak wiecie, mam pięć diamencików do rozdania, po sześć kluczy, no i po cztery klucze mm, epickie. No to co, może na sam początek wylosujemy sobie jakiegoś gracza i się do niego przeteleportujemy. A wylosowany gracz to Zeus Q P L. Zobaczcie, tak się prezentuje wyspa tego gracza. Mamy tutaj jakiś domek. Mamy tutaj dość wysoką wieżę. No nie wiem, co ta wieża tutaj ma za znaczenie. A zobaczcie, tu ma spawner świnek. No ale spawner świnek nie będzie się tutaj mu respił, dlatego iż trzeba mieć tutaj blok trawy. Dobra, mamy tutaj jakąś mini kaktusiarkę wokół w ogóle wyspy. Na każdym roku mamy też rozstawione tutaj drzewko, mamy w ogóle skrzynkę. No w skrzyni za bardzo tutaj nic nie ma. Mamy enchant. Enchant naprawdę dość dziwnie zabudowany, no bo on tutaj nie będzie miał wyższego poziomu zaklęcia. <laughs> Mamy w ogóle zbudowany też dom. No i co, wejdziemy może sobie do tego domu, zobaczymy, co się w nim tutaj prezentuje fajnego. Dobra, czyli dom chyba jeszcze nie jest zagospodarowany, jest on w ogóle tutaj pusty. Drugie piętro tak samo. No i tutaj mamy taki strych. W strychu w ogóle mamy magazyn, zobaczcie, mamy tutaj magazyn. Mamy wszystko w ogóle tutaj posegregowane. Drewno osobno, mamy też kamień, bruk osobno, no i tutaj surowce takie już mineralne. Zejdziemy sobie na dół, zobaczymy jeszcze, jak się prezentuje w ogóle tutaj chyba w piwnicy, bo mają też tutaj taką mini piwnicę zbudowaną, no i przejście do Netheru. Dobra, wiecie co? Zostawimy im jakąś skrzynkę, zostawimy im skrzynię gdzieś w tym miejscu. Zobaczymy, czy jeszcze mają coś na dole wyspy. Nie, na dole wyspy nic tutaj nie posiadają.
My sobie oczywiście pozdrawiamy tego gracza Zeus Q P L. No a skrzynię zostawimy w miejscu tutaj w domku. Myślę, że sobie ją zo-, zostawimy tutaj w tym ich magazynie. Dobra, postawimy ją tutaj. No i co? Damy tutaj tak, cztery epickie klucze, do tego sześć złotych kluczy, no i jeden diamencik od kawa jeden dziewięć dziewięć sześć. Wziąłem sobie jeszcze tabliczkę, wezmę sobie też jeszcze tutaj bruk. No i co? Damy podpisik. Ja tą wyspę w sumie nie będę oceniał, ale naprawdę bardzo fajna wyspa. Damy tutaj bardzo fajna wyspa, no bo jak wiecie, oni dopiero są początkującą chyba wyspą, tak mi się wydaje, po ilości gry na serwerze. No i co, lecimy do następnego gracza, którego uda nam się wylosować. Kolejny wylosowany gracz jest to Podłoga Bananek jeden osiem osiem podłoga. No wyspa naprawdę wygląda dość dziwnie, zobaczcie, jest ona delikatnie, delikatnie zniszczona. No mamy tutaj jakieś struktury mm, domku. No wydaje mi się, że po prostu będzie coś na tej wyspie tutaj chyba tworzonego. Tutaj mamy spad w dół do otchłani. Mamy też kolejny domek. No ciekawe, co tutaj się prezentuje. Wow, tutaj mamy coś ciekawego. Dobra, tu mamy coś ciekawego. Pierwsze miejsce, drugie i trzecie. Czyli ten gracz chyba tutaj miał jakiś konkurs. Dobra, tu mamy jeden podpis. O, zobaczcie, mamy podpis w ogóle Seweryna. Dobra, tutaj mamy wrzuć swój podpis. Okej, dobra, wyjdziemy sobie stąd. No i co jeszcze tutaj na tej wyspie takiego ciekawego mamy? Mamy też krowę, zobaczcie, mamy krowę tego gracza. Mamy przejście do Netheru. No i tutaj mamy wyspę startową z craftingiem. W ogóle piec sobie wykopał i przeniósł w inną stronę. Dobra, czyli chyba jakaś kaktusiarka zrobiona, a tutaj chyba będzie w większych rozmiarach. Nie no, wyspa naprawdę dość fajnie się nawet prezentuje. No można powiedzieć, że troszeczkę ta wyspa jest taka nieogarnięta, ale wydaje mi się, że gracz ten sobie ją tu powoli ogarnie. Tutaj w ogóle mamy też jeszcze Iron Golemy. Naprawdę wyspa się spoko prezentuje. Myślę, że zostawimy skrzynkę gdzieś w tym miejscu. <laughs> Weźmiemy też jeszcze pochodnie. Jedna, druga i trzecia. Dobra, do skrzyni włożymy jak zawsze diamencik, włożymy też cztery epickie klucze, no i sześć złotych kluczy. Zamkniemy sobie tą skrzynię, no i damy podpisik. Ja tą wyspę oceniam na naprawdę takie mocne pięć na dziesięć. pięć na dziesięć, bo naprawdę wyspa się fajnie prezentuje. No brakuje tutaj takich delikatnych modyfikacji, a my lecimy już do wyspy top jeden. Znajdujemy się teraz na najlepszej wyspie na serwerze. No i co? Po teleportacji najlepszy skup bloków na serwerze. Tu mają najlepszy, tu mają najdroższy, a tu pisze, że skup jest zamknięty. Zobaczcie, za nami też jest w ogóle jakaś mapa. No ta mapa przypomina delikatnie spawn ze Skyblock Classic. No wydaje mi się, że to jest spawn ze Skyblock Classic na sto procent. Dobra, my sobie otworzymy ten skup, zobaczymy w ogóle, co w tym skupie jest ciekawego, co tu można sprzedać, co tu można kupić. No i co, można tutaj kupić, no w sumie nie można tu nic kupić.
Eee, chyba skup jest faktycznie zamknięty. Mamy tutaj tą terakotę jeszcze fajną. E, dobra, wyjdziemy sobie w ogóle na górę, na górę. Zobaczymy jeszcze, jak ta wyspa się prezentuje tutaj u góry. Dobra, czyli jesteśmy w neterze. Zobaczcie, jesteśmy w neterze. E, jakiś tutaj jest w ogóle budowany mm, zamek, tak mi się wydaje. Mamy tutaj skrzynkę rozłożoną. E, dobra, czyli coś tu chyba <laughs> powoli jest budowane. Nie no, naprawdę projekt będzie olbrzymi. No, ale dopiero jest on w początkowych fazach w ogóle tej budownictwa, więc ciekawi mnie, jak ta wyspa w ogóle prezentuje się w normalnym świecie. No dobra, udało mi się znaleźć tutaj portal z Netheru do normalnego świata. Zobaczcie, jest tu w ogóle jakiś jeden gracz, Ivan Best G T. No i co tutaj mamy takiego ciekawego? Na dość dużą ilość kaktusów. No i na pewno jakieś spawnery muszą jeszcze tutaj mieć. Zobaczcie w ogóle, jak to się tutaj prezentuje. No można powiedzieć, że taki cały kloc, jest to jakiś cały kloc w ogóle mm, z bloków, w ogóle bloków złota, bloków żelaznych. Przejdziemy sobie na Game Mode trójkę, zobaczcie, jak to się prezentuje. No tutaj mamy chyba jakieś pomieszczenia w ogóle do kopania. Tutaj mamy Iron Golemy, czyli taka zwyczajna awczarka. No i co, tak się prezentuje wyspa Top jeden. No myślałem, że będą mieli tutaj lepiej rozbudowaną wyspę, będą posiadali tu jakieś domki, jakieś zabudowania. No ale to nic. Skrzynkę postawimy w tym miejscu. Damy oczywiście tutaj do niej tak, cztery epickie klucze, sześć złotych, no i do tego diamencik ode mnie. Dobra, zamkniemy sobie tutaj blokiem złota. A ja tą wyspę oceniam na takie mocne sześć i pół na dziesięć, bo naprawdę projekt w Netherze jest dość fajny. No zapowiada się naprawdę dość epicko. No i zobaczymy, jak on zostanie wybudowany. A my znajdujemy się na wyspie top dwa. Jest to top dwa najlepsza wyspa na serwerze. No i znowu jesteśmy w skupie. Dobra, przejdziemy sobie na Game Mode trójkę, na obserwatora. Aha, czyli jesteśmy w Netherze. Dobra, wszyscy, chyba wszyscy mają tutaj zrobione, zrobionego warpa w Netherze, ale to nic, my lecimy do zwykłego. No i właśnie znajdujemy się na wyspie top dwa, jest to druga najlepsza wyspa na serwerze i zobaczcie, jak ta wyspa się prezentuje. Przełączę sobie tutaj speeda w piątkę, bo naprawdę obleciałbym to naprawdę w dość powolnym tempie. Zobaczcie, jak ta wyspa epicko się prezentuje. A wszystko pod tą górą mamy schowaną kaktusiarkę, mamy zarabiarkę na Iron Golemy, więc naprawdę tutaj wyspa zasługuje na jeszcze lepszą nagrodę. No jest to chyba jedna z najlepszych wysp, wysp do tej pory. No i co? Mamy trzy beacony, na górze mamy w ogóle zrobioną mini farmę, no i taki domek. Domek jest chyba w dalszej budowie. Pokażę wam jeszcze też golemiarkę i kaktusiarkę. Zobaczcie, tak się prezentuje kaktusiarka. Jest ona naprawdę olbrzymia. No na samym dole mamy tutaj postawione Iron Golemy.
Więc wyspa prezentuje się chyba jedna z lepszych wysp. Dobra, my sobie zostawimy nagrodę dla tej wyspy. Skrzynię postawimy w tym miejscu tutaj na środku, oświetlimy ją sobie. No i co, włożymy do środka diamencik, włożymy jeszcze też epickie, jak i złote klucze, zamkniemy ją, no i damy podpisik. Ja tą wyspę oceniam na naprawdę, naprawdę mocne dziesięć na dziesięć, bo to jest chyba jedna z najlepszych wysp na serwerze. No i naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. No nie wiedziałem, że aż taki duży projekt tutaj zostanie zrealizowany, a my lecimy już na wyspę top trzy. Dobra, znajdujemy się na wyspie top trzy. Zobaczcie w ogóle, co tutaj mamy. Ważne informacje na temat Isewarp Verq. No i tak, mamy tutaj podpis Wirniny, mamy podpis Grisha, wow, dość fajne tutaj podpisy w ogóle są. No i podpis ode mnie, jeżeli mnie odwiedzisz, no to tutaj, no to co, włożymy tutaj mój podpis. No jeżeli tak bardzo chce, no to tu będzie miał mój legendarny podpis. No i co, podpis do kolekcji już ma. Zobaczcie, jak on się prezentuje w ramce. Mamy tutaj tak, mamy, co tutaj mamy ciekawego? Mamy tutaj w ogóle jakiś sklep Verq. Na górze mamy ważne informacje na temat rynku. Jeżeli nie masz mendingu, pisz na M S G. Dobra, zobaczymy jeszcze, jak ta wyspa prezentuje się, prezentuje się tutaj w środeczku. No bo jak wiecie, tu był ten warp, jakąś tarczę zbudowaną, mamy enchanciki, mamy też tutaj jakieś skrzynie. W skrzyniach no za bardzo jakieś takie dość ciekawe przedmioty. No a tutaj wyspa jest w ogóle, zobaczcie, jest ona tutaj rozbudowywana. Tutaj mamy w ogóle zejście w dół, na dole mamy też mega dużą kaktusiarkę. Zobaczcie, jak ta kaktusiarka się tutaj prezentuje. No może nie jest ona aż tak duża jak na poprzedniej wyspie, ale naprawdę robi wrażenie. No i co, tutaj wyspa jest wykładana blokami żelaza, złota, diamentu. Dobra, więc tak, zostawimy sobie skrzynię. Skrzynię bym chyba zostawił gdzieś w tym miejscu. Zobaczcie, znalazłem odpowiednie miejsce. Skrzynię postawimy w tym miejscu. No i co, zostawimy cztery epickie klucze, sześć złotych kluczy, no bo jak wiecie, podpis został już e, tam rozłożony na tej tablicy. E, dobra, więc tak, damy tutaj podpis. No i ja tą wyspę oceniam na takie, można powiedzieć, pięć i pół na dziesięć. pięć i pół na dziesięć, bo naprawdę wyspa się fajnie prezentuje. No może nie jest aż tak dużo tutaj zbudowane, ale naprawdę wygląda e, dość fajnie. No i co? To byłoby już wszystko. Przypominam wam o konkursie. Jeżeli pod tym filmem uda wam się dobić sto pięćdziesiąt łapek w górę, no to w następnym odcineczku losujemy sobie trzy rangi eVIP na całą edycję na Skyblock Classica. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał, zostawić lajka, no i nie zapomnij też o komentarzu z twoim nickiem. My się będziemy widzieli już w kolejnym odcineczku. To co, do zobaczenia, yo!